Wi, trzeba ratować dwóch gliniarzy. Kto ma w końcu strzec tych, którzy strzec mają nas, jeśli nie ty? Ci gliniarze najwyraźniej z tych, co lubią się pobrudzić. Chcieli zrobić biznes z człowiekiem Kurta Dodgerem. Ale coś poszło nie tak i mają kłopot. Więcej powie ci Stella, narzeczona jednego z nich. Powodzenia.
Ах ты гнида!
Перезаряжаюсь!
Leży! Zaklepuję strzepy!
Wskakuj.
Stella? Wszystko w porządku?
Kładź się. Ludzie Dodgera nie mogą nas zobaczyć.
Jeśli masz przez to poczuć się lepiej, to czemu nie?
Słuchaj, to poważna sprawa. Z ludźmi Dodgera nie ma żartów.
Okej. Pewnie. No, całkiem wygodnie.
Musisz pomóc mojemu narzeczonemu Billowi i jego kumplowi Charlesowi. Są więzieni w budynku obok.
Hens mówił, że obaj są z NCPD, tak?
Obaj są też pieprzonymi idiotami. Czasem dorabiają sobie na mieście. Chcieli ubić jakiś interes z Dodgerem, coś poszło nie tak i teraz są w dupie. Bill zadzwonił do mnie ze środka i powiedział tylko, że jest źle i że mam ściągnąć pomoc, bo inaczej Dodger ich dojedzie. Rozumiesz, kurwa?
Czemu aż tak boicie się tego Dodgera?
To dealer narkotykowy i człowiek Hansena. Psychopata. Uciekał do Dogtown przed ciężkimi wyrokami. Mam prośbę. Spróbuj nie zabijać jego ludzi. Nie pogarszajmy i tak złej sytuacji. Tu masz kartę. Dodger przejął opuszczony budynek NCPD. Pomimo upływu lat działamy na tych samych systemach, więc wejdziesz bez problemu.
Plusy zacofania technologicznego NCPD.
Uratuj ich. Proszę.
Kiedy będzie to? Jedzie. A skąd mam wiedzieć? Miał być godzinę temu. A go nie ma. Co zrobić z taką zagadką?
A po prawej stronie masz przełącznik, to wciśnij po prostu! Po twojej!
Halo? Jest?
A kto pyta? Charles czy Bill?
Charles. Czyli Stella kogoś zorganizowała. No całe szczęście. Dobra, otworzę drzwi. Jebane! Musisz mi pomóc.
No, dawaj. Kurwa mać.
Wiem.
Kurwa.
No, to nie moja krew.
Co się stało?
Chodź, zobaczysz. Zapraszam.
Co jest?
To Bill?
Cześć.
Czyli Stella mnie nie okłamała. Rzeczywiście jest źle.
No, potrzebujemy pomocy.
Z tym się kłócić nie będę.
Słuchaj, my go nie zabiliśmy.
Wypłacicie, ja wierzę w niewinnych policjantów nad trupem. Nie ma sprawy.
No. No, pochwal się, co zrobiłeś.
Ja? To ty chciałeś jechać do Dodgera.
Pomysł był dobry. Trzeba było nie zostawiać dragów pod nosem tego zjeba.
A skąd mogłem wiedzieć, że je połknie?
Chłopcy, oj, nie kłóćcie się. Od początku. Co się stało?
Mów.
Ty mów.
Kurwa, błagam was.
To było tak. Ten typ ukradł dragi od Dodgera i uciekł do Night City. Poszła fama, że Dodger płaci za złapanie złodzieja i ich odzyskanie. Kurwa, no to wpadliśmy na niego podczas rutynowej kontroli. Wiesz, przypadek. No i miał te 200 gramów neokokainy, to go przywieźliśmy, no.
Nie, no, wzorowi z was policjanci.
No, my sobie tu siedzimy, czekamy na Dodgera, a Bill kładzie te 200 gramów na stole, jak gdyby nigdy nic. Ten skurwiel krzyknął tylko jebać was! Haps za ten worek i do mordy.
Może miał wszczep przełyku. Jakieś gardło specjalne.
Dupy wszczep! Bill, co ty pierdolisz?
A nie próbowaliście zmusić go do wyplucia tego worka?
Próbowaliśmy zrobić kurwa! No wiesz, tę dziurę w szyi. Ale nie wyszło. Dostał piany na mordzie, telepki, no i się przekręcił. Wtedy, przyznam, nieco spanikowaliśmy. Ten worek musiał puścić.
Miał w brzuchu dziesiątki tysięcy eurodolarów. Co mieliśmy zrobić?
Stella miała rację. Jesteście pieprzonymi idiotami.
Mówię, no trochę spanikowaliśmy. Głupio wyszło.
Kurwa. <laughs> Wszystko się w nim rozpuściło. Ja pierdolę. Dodger nas zajebie.
Przywieźliście mu złodzieja, który ukradł mu dragi, a teraz nie ma ani złodzieja, ani dragów.
Tak, na to wychodzi. Musisz nas, kurwa, stąd wyciągnąć.
Dobra, idziemy.
Tylko tego, no... Jest jeszcze jeden problem. Przyjechaliśmy radiowozem. Musimy go zabrać.
Geniusze. A gdzie jest radiowóz?
W garażu.
Idziemy.
Wi, to oficjalne. W końcu udało ci się trafić do pierwszej ligi. Pierwszej ligi pieprzonych idiotów.
Tak, Johnny, czekaliśmy na ciebie. Miło, że jesteś.
Stella mnie zabije. Jak się dowie, co zrobiliśmy, to mnie zabije.
Wiesz, co by ci się przydało?
Co?
Para jaj.
Prawdziwy z ciebie twardziel, Charles. Szkoda tylko, że przed komendantem zawsze się jąkasz.
Nie jąkam się. Dobra, tędy nas prowadzili. Ty, jaki był ten kod? 2893?
Nie. To było 2983.
No jak? 2893. No widziałem przecież, wpisuj.
Nie, nie działa. 2983. Bo mówiłem.
Człowiek Dodgera. Uważaj.
Cholera, kolejne drzwi. Znowu zamknięte.
Znowu? Za jakie grzechy?
A to nasza wina, że zamknięte. Gdzieś tu musi być jakiś przełącznik czy coś.
Dodger nas ozłoci, Bill. To się nie może nie udać, Bill. Wiem, co mówię, Bill.
Zamknij się, Bill. Boisz się? Udało się. Aj, ajajaj, sorry. Spadło, kurwa. Idą tu. Zrób coś z nimi.
Sorry, spadł. Nie chciałem naprawdę.
Aha.
Są jeszcze z przodu.
Koniec z takimi akcjami. Przysięgam. Po powrocie otwieram budkę z hot dogami.
Tak. Co jeszcze? Chuja zarobisz z parówy. Dobra, w środku jest nasz radiowóz. Masz je, nie?
Kluczyki? Czekaj.
Zostawiłeś je na górze?
Nie, no luz. O, a.
O kurwa.
Proszę, proszę, jaki komitet powitalny. Bardzo miło z waszej strony. Chłopcy, co się stało? Przyjechałem za wcześnie?
Wszystko wytłumaczymy.
Cisza. Ciebie nie kojarzę. Skąd się tu wziąłeś?
Ach, sam już nie wiem.
Szczerość. To lubię. Wiesz co? Nasuwa mi się jedno pytanie. Czy któryś z was nie ma przypadkiem czegoś na twarzy?
To nie tak. No, jakby to powiedzieć.
Ty. Może ty szybciej składasz syren.
Była strzelanina i jeden gość dostał, krwawił. Potem przywieźliśmy te narkotyki, wszystko zostawiliśmy na górze. Jest okej.
Też wygadany. Dobra, do 3 razy sztuka. Mam mu wierzyć? Mówi prawdę?
Nie, i dobrze o tym wiesz.
No, wiem.
Charles, Bill, powiedzcie, co się stało.
Więc złapaliśmy złodzieja, który ukradł ci 200 gramów narkotyków i przywieźliśmy go tutaj. Tylko on te narkotyki zjadł.
Zjadł?
Połknął.
200 gramów. Połknął. Przy was?
No zanim zdążyliśmy zareagować. Potem próbowaliśmy je wyjąć.
Co żeście kurwa próbowali?
Mnie przy tym nie było.
Zaczynam żałować, że mnie też nie. Mów, co zrobiliście. Dokładnie. I bez ściemniania.
No, próbowaliśmy wyjąć je. To znaczy te narkotyki. Ze środka. Z niego.
Ze środka? Kurwa. Czyli cała ta krew...
Chcieliśmy je odzyskać, ale tak jakby się w nim już rozpuściły.
Ja pierdolę. Słyszycie to?
Dzikusy, szefie.
Dobra, a ty? Ciebie po co w to wciągnęli?
Boją się, że ich zabijesz.
Okej. Czyli przez waszą gamoniadę przekręcił się złodziej. Pokroiliście go, choć dragi zdążyły się już rozpuścić. I jakby tego było mało, wciągnęliście w to poważnego człowieka, bo baliście się kary.
Mniej więcej.
Równie popierdolonej historii dawno nie słyszałem. <laughs> Kurwa! I to gliniarze, skurwysyny, służyć i bronić. <laughs> No, stereotypów o durnych policjantach to wy nie zmienicie. <laughs> Nie mogę. Kurwa, kumple mi nie uwierzą.
Trzeba było ich nagrać, szefie.
To co? Jesteśmy okej?
Jesteśmy okej. Taka historia za proszek, który mogę ogarnąć w pół dnia? Dajcie spokój, możecie iść.
Szefie, powinniśmy sprawdzić, co z chłopakami na górze.
Racja. To jeszcze moment. Sprawdź sygnały z biomonitorów.
Jest okej, żyją.
Dobra, zabieraj ich, zanim zmienię zdanie. I chłopcy, jeszcze kiedyś się z wami skontaktuję.
Chłopaki, do radiowozu i się zawijać.
Ruchy!
Jasne, jasne.
Dzięki, Vi.
Zbieraj się, kurwa. Spieprzać mi stąd.
Cześć, Vi. Co ci gliniarze tam odwalili?
Powiem tak. Nigdy, ale to już nigdy nie będę pracować dla NCPD.
Okej, Vi, twój sekret pozostanie twoim sekretem. Ale klienci zadowoleni, kontrakt zamknięty.